Dzień dobry Państwu i zacznę od zaproszenia na targi książki w Krakowie. Będę tam z tą książką dwudziestego dziewiątego października. Wszystkie szczegóły oczywiście zostawiam w opisie, a teraz przejdźmy do tematu odcinka, do pytania, które od początku wojny zadają sobie Rosjanie, ci Rosjanie, którzy nie biorą udziału w walkach, ale chcieliby, żeby Rosja wygrała. Mamy tutaj przykład tego pytania, dlaczego Rosja uparcie nie rusza mostów przez Dniepr w samym Kijowie. Oczywiście chodzi o ogólnie mosty w Ukrainie. W różnych mediach, od telewizji po Telegram, w komentarzach, w ustach korespondentów wojennych, dziennikarzy, analityków, pada bardzo często pytanie u Rosjan, dlaczego rosyjska armia nie atakuje mostów, nie paraliżuje ukraińskiej infrastruktury, logistyki w ten sposób. I często padają tutaj takie rady ze strony tych komentatorów, że jeśli Rosja zacznie to robić, to wygra tę wojnę. Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie, przy czym przy okazji zrozumiemy także, dlaczego ataki na most kerczeński w Cieśninie Kerczeńskiej, znany także jako most krymski, dlaczego także nie można się spodziewać, że on zostanie szybko i prosto zniszczony. I dlaczego tak naprawdę nie to jest najważniejsze, bo są tutaj, proszę Państwa, dodatkowe wątki, ale po kolei. Zacznijmy od odrobiny historii. Próby zniszczenia mostów z dużej odległości to są czasy już drugiej wojny światowej, a później wojny wietnamskiej. I tu mamy most w Hanoi i próby jego zburzenia właśnie w czasie wojny wietnamskiej. Mówię tutaj o atakach z powietrza, bo jeśli, proszę Państwa, jesteśmy na ziemi, w pobliżu mostu, to da się to zrobić stosunkowo prosto. Jeśli kontrolujemy most, można podłożyć ładunki wybuchowe i doprowadzić do zawalenia się tej konstrukcji, do trwałego zniszczenia mostu. Ale to jest inna sytuacja. Mówimy tutaj o atakach na mosty, które znajdują się daleko. W przypadku wojsk ukraińskich mówimy o moście kerczeńskim, w przypadku wojsk, wojsk rosyjskich mówimy o różnych mostach, między innymi o mostach na Dnieprze, ale nie tylko. Zgodnie z sugestią rosyjskich patriotów, niszczenie mostów w głębi Ukrainy zniszczy ich logistykę i sprawi, że będą oni wyłączeni z wojny. Ale wróćmy do historii. Tu mamy most na rzece Hanoi. Zwykły most. Solidny, kolejowy, duży most. Zwykły, bo wiele jest solidnych mostów na tym świecie, nie tylko ten jeden. On, proszę Państwa, został zbombardowany już w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku i wymagało to wielu sił i środków. trzydzieści sześć samolotów F sto pięć zrzucały bomby w locie nurkowym, bomby o masie tysiąca trzystu sześćdziesięciu kilogramów, trzy tysiące funtów. Porządne, duże bomby. Jego naprawili, proszę Państwa, już w październiku. W sierpniu zbombardowali, w październiku naprawili. W październiku znowu zbombardowali, w listopadzie naprawili. W grudniu znowu zaczęły się bombardowania, kiedy się skończyły, w maju znowu naprawili. Później był bombardowany także bombami, proszę Państwa, naprowadzanymi, ale ostatecznie ten most stoi do dzisiaj. Zrzucono na niego całe tony bomb i efekt był taki, że udawało się zrzucić z filarów przęsła poszczególne, a Wietnamczycy to naprawiali. To nam pokazuje już pierwszą bardzo ważną rzecz. Niszczenie mostów nie jest aktem, jest procesem. Jeśli, zresztą widzieliśmy to w, na, w przypadku mostu krymskiego, jeśli nawet Ukraińcy dokonali cudu e, akcji so-, sabotażowej, to był prawdziwy majstersztyk akcji sabotażowych z eksplozją ciężarówki na moście krymskim. E, uszkodzenia były poważne, one zostały naprawione. Zajęło to czas, kosztowało to pieniądze, wymagało wiele wysiłku, ale po prostu zostało to naprawione. Jeśli ataki na mosty nie będą się powtarzać, to skutki tych ataków nie będą trwałe. Potwierdził to zresztą inny epizod z amerykańskim lotnictwem, kiedy most na jeziorze na, w pobliżu miasta Basra w Iraku w dziewięćdziesiątym pierwszym roku był wielokrotnie bombardowany, a Irakijczycy albo go odbudowywali, albo urządzali przeprawy pontonowe obok tego mostu, które także były niszczone, ale tempo ich organizacji było podobne do tempa ich niszczenia. Tu przy okazji, proszę Państwa, lotnictwo amerykańskie, posiadając przewagę w powietrzu, praktycznie dominację i posiadając bomby kierowane o dużej masie, także zauważyło, że same te dwa czynniki nie wystarczają. Trzeba jeszcze wiedzieć, jak uderzyć i uderzyć odpowiednio precyzyjnie, żeby zrzucić przęsło z filaru mostu, bo po prostu nie jest to łatwe zadanie. To jest na tyle silna, wytrzymała struktura, że nawet bomby o tej masie, tam były używane też dwa tyś-, bomby o masie dwóch tysięcy funtów, czyli odpowiednio mniejsze, to jest już poniżej jednej tony, około ośmiuset kilogramów. Wciąż to jest jednak wyraźnie więcej niż w przypadku rakiet i pocisków manewrujących dalekiego zasięgu, które posiada Rosja. I tutaj możemy sobie zobaczyć, jak wygląda precyzyjne, bezpośrednie trafienie Pociskiem manewrującym o masie części bojowej głowicy około pięciuset kilogramów, co mniej więcej odpowiada zdolnościom rosyjskim, to znaczy zdolnościom e, takich pocisków jak Kalibr czy Iskander. Tu widzimy trafienie prawdopodobnie przy użyciu pocisku manewrującego Storm Shadow na most Czongarski. Tu była widoczna po prostu duża wyrwa, nawet nie udało się zrzucić przęsła z filara. Jest duża wyrwa, oczywiście konstrukcja mostu została prawdopodobnie uszkodzona, ale to jest otwór w jezdni. To jest dużo, to na pewno nie pomaga, ale to jest za mało zdecydowanie, żeby mówić o trwałym zniszczeniu mostu. To jest pewne uszkodzenie. Natomiast inny przypadek z wojny rosyjsko-ukraińskiej pokazuje to, o czym mówiłem. Niszczenie mostu jest procesem, a nie aktem. I czasem nie musi być aktem, żeby było skuteczne. To, co tutaj widzicie, to jest nawierzchnia mostu Antonowskiego w pobliżu miasta Chersoń. Ten most był atakowany regularnie przy użyciu przede wszystkim pocisków rakietowych wystrzeliwanych z wyrzutni HIMARS i M dwieście siedemdziesiąt. Jak widzicie, tutaj nie ma nigdzie blisko w, mm, czegoś, co moglibyśmy nazwać zniszczeniem mostu. Ten most był ostrzeliwany miesiącami i ostatecznie został wyburzony poprzez zdetonowanie ładunków wybuchowych podłożonych w tym moście przez stronę rosyjską, która wycofując się po prostu wyburzyła mosty prowadzące na prawy brzeg Dniepru, żeby nie pozwolić siłom ukraińskim się przeprawiać na okupowaną przez nich stronę. Więc z jednej strony widzimy tutaj, że most Antonowski nie był zniszczony przez regularne ataki rakietowe, a z drugiej strony wzięcie tych mostów, trzech, tam były trzy mosty, pod kontrolę ogniową przez stronę ukraińską wystarczyło. Nie trzeba było tego mostu burzyć, trzeba było po prostu przejąć kontrolę ogniową nad jego powierzchnią, mieć zdolność do precyzyjnego powtarzania ataków, osłabiania tego mostu, co prowadziło do zmniejszenia możliwości korzystania z tej przeprawy przez Rosjan. Rosja znajduje się jednak w zupełnie innej sytuacji niż Ukraina. Ma różnego rodzaju pociski rakietowe, manewrujące, balistyczne, o zasięgu nawet do dwóch i pół tysiąca kilometrów. Jak widzicie tutaj z, powiedzmy nawet jeśli z Wołgogradu będziemy liczyć, tu się nam wygięła ta linia, to jest tysiąc pięćset kilometrów, tysiąc sześćset pięćdziesiąt do najdalej położonych miejsc w Ukrainie. Mogą sobie w teorii, w teorii Rosjanie pozwolić na to, żeby przy użyciu swoich pocisków dalekiego zasięgu O masie, która pozwoliłaby dokonywać regularnie takich strat na mostach przeciwnika, mogłaby sobie wybrać określone mosty w Ukrainie i po prostu wziąć je pod kontrolę ogniową, powtarzać te ataki tak długo, aż te przeprawy stałyby się niemożliwe do wykorzystania, ich naprawy byłyby zbyt trudne, zbyt kosztowne. W teorii, w teorii byłoby to możliwe. Tutaj jednak pojawiają się dodatkowe kwestie. Po pierwsze, mamy bardzo wiele różnych mostów i Rosjanie musieliby wybrać jako te strategiczne cele dziesiątki takich mostów w całej Ukrainie, która ma po prostu duże terytorium, wiele przepraw, które mogłyby być w ten sposób wykorzystywane, przy czym miałaby także możliwość tworzenia nowych pontonowych przepraw, więc tego typu kampania niszczenia mostów przy użyciu takich środków jak drogie, precyzyjne rakiety dalekiego zasięgu byłaby szalenie kosztowna. Amerykanie mogli sobie w Wietnamie czy w Iraku na to pozwolić, bo mieli dominację w powietrzu i mogli używać precyzyjnych bomb, które są po prostu od rakiet tańsze. Amerykanie mają też po prostu przemysł, który zapewnia im możliwość prowadzenia tego typu ataków na dużą skalę. Rosjanie oczywiście mają Iskanderów czy rakiet typ z rodziny H pięćset pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć, kalibrów i tak dalej. Także mają wiele, ale mają także bardzo wiele celów do trafienia. To jest jednak tylko jeden, jedna z przyczyn. Zaryzykuję stwierdzenie, że gdyby skupili się na mostach, a nie na przykład na elektrowniach, to tych, tej amunicji ich przemysł także zapewniłby im wystarczającą liczbę. Jest jednak inny problem, ale może zanim do tego przejdziemy, jak to działa, to pokażę przykład sprawnego zniszczenia mostu, uszkodzenia tak naprawdę mostu ukraińskiego przez Rosjan. To jest ten most, most w mieście Zatoka, tak się nazywa, tutaj to możemy zobaczyć. To jest zaznaczony na czerwono, na południe od Odessy. To faktycznie jest miejscowość Zatoka. Most ruchomy, zwodzony, on się na tych, proszę Państwa, słupach tak podnosi, jest wyciągany do góry jak na windzie, dzięki czemu może przepuszczać statki. I on został dość poważnie uszkodzony. Tutaj to widać, proszę Państwa, nie jest zniszczony. Filary są w zasadzie w całości.
ale no, uszkodzenia są dość poważne. Natomiast nie udało się tego Rosjanom, Rosjanom osiągnąć przy użyciu ataków rakietowych. To było zupełnie inny był to środek, to był dron nawodny. Widzimy tutaj, jak on podpływa pod most i następuje mocna eksplozja. Dokładnie w ten sam sposób zaatakowany został most w Cieśninie Kerczeńskiej podczas drugiego ataku na ten most. Wtedy także dokonano pewnych uszkodzeń, które do dzisiaj są reperowane, już częściowo zostały naprawione, wciąż jednak prace trwają. Wtedy udało się przęsła podrzucić, jedno z nich zostało dość wyraźnie przemieszczone, opadło pod kątem, drugie zostało tylko przesunięte. Ta metoda działa, ale także jest tylko metodą, która przynosi chwilowe e, uszkodzenia. To nie jest metoda, która pozwoliłaby na przykład na zniszczenie filara i pełne zniszczenie mostu. Żeby w pełni trwale zniszczyć most, najlepiej byłoby trafić właśnie w, w filar mostu, ale jest to po prostu wyjątkowo skomplikowana operacja, trudna do osiągnięcia, po prostu dlatego, że trudno w ten filar mostu trafić, zwłaszcza jeśli uderzamy na przykład rakietą lecącą po trajektorii balistycznej, bombą lotniczą czy każdym innym typem uzbrojenia, który przylatuje od góry. Tak jak na przykład pociski rakietowe z HIMARSa, to przylatuje od góry pod dużym kątem i łatwiej trafić takiemu uzbrojeniu. Oczywiście opowiadam o tym po laicku dla laików. Żeby trafić, łatwiej jest w powierzchnię jakiegoś przęsła, w jezdnię po prostu, niż w podporę czy filar. Dodatkowo, proszę Państwa, żeby osiągnąć efekt, trzeba trafić precyzyjnie. Tutaj widzimy kładkę. Byłem na tej kładce niedawno, podczas ostatniego wyjazdu do Kijowa. Ona stoi, wygląda dokładnie tak jak w tej chwili i widzimy tutaj atak rakietowy sił rosyjskich. To jest centrum Kijowa, kładka piesza, pieszo-rowerowa. No to nawet jakby, proszę Państwa, wytrzymało przejazd ciężarówki z amunicją, to jest za wąskie i no, prowadzi z parku do parku, więc to nie jest obiekt strategiczny. Mimo to zostało to zaatakowane przez rosyjską rakietę. Widzimy tutaj potężną eksplozję. To jest październik zeszłego roku, minął już trochę ponad rok od tego ataku.
Więc to był moment, kiedy Rosjanie znajdowali się już, ich pozycje daleko od Kijowa, więc to musiała być rakieta większego zasięgu, więc znowu o głowicy o rozmiarach około pół tony. Niewiele więcej Rosjanie mogą, albo inaczej, nic Rosjanie nie mogą większego wysłać w stronę Ukrainy, jeśli by to nie była bomba lotnicza. A bomba lotnicza nie ma takiego zasięgu, więc jeśli by Rosjanie chcieli burzyć ukraińskie mosty, to to jest największe, czym mogliby próbować. I tu widzimy, że ta eksplozja trafiła obok. Minęła o parę metrów ten most i w związku z tym rakieta za kilka milionów dolarów, no tutaj zależy od rakiety, to może być milion, a to może być parę milionów dolarów, nie trafiła w most i w efekcie, no tam chyba powybijała szyby, ale nie zrobiła mu po prostu nic. I w dokładnie ten sam sposób mogłyby wyglądać ataki na inne ukraińskie mosty. Rosyjskie rakiety, co przyznają sami Rosjanie, chociażby tutaj w artykule, piszą, że mają precyzję do pięciu metrów. Do pięciu metrów to nie jest źle, taki szeroki most w Kijowie ma około tam dwunastu metrów szerokości, więc byłaby szansa w niego trafić. Tylko że te pięć metrów to jest, proszę Państwa, to, co zakładają rosyjskie media, a nie to, jak wygląda sytuacja naprawdę. Tutaj mamy jeszcze więcej, nawet trzydzieści metrów, więc w teorii trafić by się dało, a w praktyce, jak wynika z działań rosyjskich, oni po prostu w to nie dowierzają, bo mostów nie próbują trafiać swoimi rakietami. To faktycznie mogłoby przynieść w teorii pozytywne rezultaty, byłoby to faktycznie niszczeniem ukraińskiej logistyki, zwłaszcza gdyby próbowali niszczyć na przykład mosty kolejowe w pierwszej kolejności, ale faktycznie wymagałoby to precyzji, która jest trudna do osiągnięcia nie tylko dla Rosjan, ale ogólnie dla wszystkich armii świata. Precyzyjne, prawidłowe trafianie w mosty jest po prostu wyzwaniem. Wciąż, mimo wszystko, takie trafianie, żeby trafić w słaby punkt mostu precyzyjnie, wielokrotnie i to później móc powtórzyć po tym, jak ten most zostanie naprawiony, żeby go nie przywrócono do działania. Więc w efekcie, proszę Państwa, tutaj trzeba powiedzieć, że Rosjanie zachowują się, zachowując się wbrew swoim komentatorom własnym, takim jak ci z tego początkowego artykułu, zachowują się racjonalnie i nie próbują zniszczyć czegoś, co wymagałoby od nich użycia ogromnej ilości bardzo drogiej amunicji i miałoby wątpliwe efekty. Bo nawet jeśli udałoby im się konkretny most trafić, to musieliby to robić raz za razem, bo w innym przypadku Ukraińcy by go odbudowywali, naprawiali.
Jeśli by faktycznie jeden most wzięli pod kontrolę ogniową, niewiele by to zmieniło, musiałyby być to dziesiątki mostów, a co za tym idzie już setki rakiet, dziesiątki kolejnych ataków powtarzające się regularnie. To prawdopodobnie zużyłoby większą część rosyjskiego potencjału rakietowego, który jest wykorzystywany w inny sposób. I tutaj trzeba powiedzieć, że ataki na cele takie jak elektrownie, które są po prostu duże, w które no, też nie jest powiedziane, że łatwo trafić, bo tam też nie wystarczy trafić po prostu na teren elektrowni, trzeba trafić w konkretne miejsce, żeby zniszczyć ważny element instalacji. Niemniej jest zrozumiałe dla mnie, że wybierają takie cele z punktu widzenia mm, logiki i efektywności, bo oczywiście z moralnego punktu widzenia e, kompletnie nie rozumiem, dlaczego oni wymyślili sobie, żeby zniszczyć sąsiada, bo im się nie podoba, ale to już jest ocena moralna. A z technicznego punktu widzenia to, że nie atakują regularnie ukraińskich mostów, jest po prostu racjonalne. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, dziękuję, że wspieracie moje zrzutki. W tych zrzutkach pomagamy białoruskim ochotnikom, którzy robią to, co trzeba robić, to znaczy próbują Rosję pokonać, obronić Ukrainę przed okrutnym najeźdźcą. Czasem zapominamy o tym wszystkim, czasem wydaje się, że to wszystko jest odległe, że to wszystko jest jakaś przeszłość, już trochę chyba zobojętnieliśmy, ale tam dalej duża część kraju jest pod okupacją, tam dalej funkcjonują piwnice, w których się torturuje ludzi, tam dalej istnieje katastrofa humanitarna na części terenów Ukrainy wokół frontu i po stronie okupowanej. Tam dalej jest bardzo, toczy się tam dalej bardzo ważna gra o bezpieczeństwo naszej części Europy. Także dziękuję, że staramy się razem coś robić. Dziękuję, że wspieracie mnie osobiście na Patronite. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.